Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj wyprowadzimy bardzo ważne równanie, albo nauczymy się go zapisywać. Równanie ruchu w ruchu jednostajnie przyspieszonym lub jednostajnie opóźnionym prostoliniowym. My już korzystaliśmy z równania ruchu w ruchu jednostajnym prostoliniowym. To było to zadanie z dwoma samochodami i ten, ta metoda pozwalała bardzo prosto, bardzo schematycznie obliczać wszystkie zadania, gdy dwa pojazdy poruszają się wzdłuż tej samej prostej, w jedną, w drugą stronę naprzeciwko siebie, albo w tą samą stronę, gdy wyruszą o jednej godzinie albo o innej godzinie, gdzieś tam się spotkają. I poszukiwanie miejsca spotkania i momentu spotkania było niezwykle proste, jeżeli umiemy ułożyć równanie ruchu. I teraz rozszerzymy tą naszą wiedzę na ruch prostoliniowy jednostajnie przyspieszony lub ruch prostoliniowy jednostajnie opóźniony. No to rozpoczynamy. Więc temat jest ruch jednostajnie zmienny, prostoliniowy, równanie ruchu. No i załóżmy, że, że mamy ciało, które porusza się wzdłuż linii prostej. prostej. Z tą prostą skojarzymy oś X. Akurat my, w, znaczy ja w prawo ją skierowałem, ale to od nas zależy, w którą stronę tą oś skierujemy. Od, od tego właśnie, jaki jest zwrot, zwrot tej osi, zależą, zależą znaczy znaki przed pewnymi wyrażeniami. Moment jeszcze. No dobrze. No i tak, ciało porusza się w pierwszym punkcie, jest to ruch jednostajnie przyspieszony w kierunku zgodnym z osią X, czyli ciało porusza się w kierunku zgodnym z osią X, więc na początku jest po lewej stronie, na końcu jest po drugiej stronie, współrzędna położenia początkowe X P, współrzędne położenia końcowego X K, przebędzie drogę S, to jest ruch jednostajnie przyspieszony, znamy wzór na drogę w tym ruchu, to jest V P delta T plus A delta T do kwadratu przez dwa. No i teraz w każdym z tych, będą cztery przypadki właśnie ruchu wzdłuż jednostajnie zmiennego wzdłuż tej samej osi. My za każdym razem wyrazimy, wyrazimy, znajdziemy wzór na współrzędną położenia końcowego. W zależności od prędkości początkowej, od przyspieszenia i od, od czasu i od położenia początkowego. No więc jaki jest związek między X K i X P? Co jest większe, X K czy X P? No oczywiście w kierunku zgodnym z, z osią X jest coraz większe wartości współrzędnej X, czyli X K jest większe od X P. O ile jest większe? X K jest większe od X P o tą drogę S, czyli X K to jest X P plus S. No i w miejsce S wstawiamy cały ten wzór, wstawiliśmy. Już mamy pierwszy wzór, to już jest równanie ruchu ciała poruszającego się w kierunku zgodnym z osią X.
I powtórzymy zaraz to, tą samą operację dla w kolejnych trzech przypadków, bo właśnie jakie mam przypadki? Może ciało poruszać się zgodnie z, z osią x ruchem jednostajnie przyspieszonym, może się poruszać przeciwnie do osi, osi x ruchem jednostajnie przyspieszonym, może poruszać się zgodnie z osią x ruchem jednostajnie opóźnionym i przeciwnie do osi x ruchem jednostajnie opóźnionym. I jeszcze tu y, zaznaczmy, bardzo istotne będą na końcu te, te wektory. Wektor prędkości, on wskazuje też kierunek ruchu, więc w, w prawą stronę, a wektor przyspieszenia w ruchu prostoliniowym przyspieszonym jest zgodny z prędkością, co wyprowadziliśmy przy definicji wektora przyspieszenia i przy znaczy określeniu, zbadaniu, jak to przyspieszenie jest skierowane w ruchu, w ruchu prostoliniowym przyspieszonym. Czyli zapamiętujemy, że że wektor przyspieszenia w, w ruchu prostoliniowym przyspieszonym jest zgodny z prędkością. Znaczy, bo jest zgodny z wektorem zmiany prędkości, a w tym ruchu wektor zmiany prędkości delta V jest zgodny z prędkością, więc i wektor przyspieszenia też jest zgodny z prędkością. No i teraz drugi przypadek, drugi przypadek, ruch jednostajnie przyspieszony, ale w kierunku przeciwnym do osi x. No to ciało porusza się tu w lewą stronę, wektor prędkości w lewo, czyli najpierw było po prawej stronie, potem jest po lewej stronie, czyli mamy współrzędną położenia początkowego X P, współrzędną położenia końcowego X K po lewej stronie. No i wektor przyspieszenia jest zgodny z prędkością, bo ruch prostoliniowy przyspieszony. To, to z tego samego powodu, co w pierwszym, w pierwszym punkcie. No i teraz większa jest współrzędna położenia początkowego niż końcowego. Czyli współrzędna położenia końcowego to jest współrzędna położenia początkowego pomniejszona o przebytą drogę. Wzór na drogę w ruchu, jednosta-, w ruchu jednostajnie przyspieszonym to jest V P delta T plus A delta T kwadrat przez dwa, dokładnie taki sam jak, jak w punkcie pierwszym. No i wstawmy w takim razie, czy X K to jest X P pomniejszone o S i w miejsce S wstawiamy ten wzór, czyli minus będzie przed pierwszym wyrażeniem, minus przed drugim, od razu wymnożymy to, więc minus V P delta T minus A delta T kwadrat przez dwa. I mamy drugi, drugie równanie ruchu. Drugie równanie ruchu. Bardzo widzimy, że te wzory są bardzo podobne, te równania ruchu, ale tam gdzieś jakieś znaki się, się zmieniają czasami między, przed prędkością i przed, przed tym wyrazem, który zawiera prędkość początkową i tym wyrazem, który zawiera przyspiesze-, przyspieszenie. No to punkt trzeci teraz. Ruch jednostajnie opóźniony w kierunku zgodnym z osią X, czyli oś X kierujemy w prawo, akurat tak samo jak w każdym przypadku.
O, dobrze. Na początku ciało jest z lewej strony, potem jest z prawej, zwalnia, no ale ważne, że porusza się w prawą stronę. Czy wektor prędkości wskazuje kierunek ruchu między innymi. Ruch jednostajnie, prostoliniowy jednostajnie opóźniony, w tym ruchu wektor przyspieszenia jest przeciwny do wektora prędkości, to też omawialiśmy przy definicji wektora przyspieszenia, bo wektor przyspieszenia jest zawsze zgodny z wektorem zmiany prędkości, a w ruchu prostoliniowym opóźnionym wektor zmiany prędkości jest przeciwny do prędkości, co wykazaliśmy, odejmując wektory V, V P i V K. Czyli pamiętamy teraz, zapamiętajmy, że w ruchu przyspieszonym prostoliniowym, w ruchu opóźnionym prostoliniowym wektor przyspieszenia jest przeciwny do prędkości. No to teraz znowu staramy się, więc ciało na początku było z lewej strony, na końcu jest po prawej stronie, to jest współrzędna położenia początkowego, to jest końcowego. Widzimy, że to X K jest większe od X P, o ile jest większe X, X K? O drogę przebytą, czyli X K to jest X P plus S. W miejsce S, wzór, jest, wzór na drogę w ruchu jednostajnie opóźnionym jest podobny do tego wzoru dla ruchu przyspieszonego, jednostajnie przyspieszonego, tylko różni się znakiem tu, bo ten pierwszy wyraz V P delta T to jest nic innego, tylko droga, jaką ciało by przebyło, gdyby prędkość się nie zmieniała, a ponieważ ruch jest opóź-, jednostajnie opóźniony, to ta droga przebyta w rzeczywistości jest mniejsza właśnie o ten wyraz związany z przyspieszeniem. Im większe przyspieszenie, tym, tym te, jest ta, ta cała droga jest mniejsza, tym ba-, się bardziej zmniejsza. No i wstawiamy w miejsce S to całe wyrażenie, no to będzie V X, X P plus to wyrażenie minus to drugie wyrażenie. I znowu widzimy, że ten trzeci wzór jest podobny do tego drugiego i podobny do tego trzeciego. Różnią się, znaczy zna-, znaki przed, przed wyrazem zawierającym prędkość i wyrazem zawierającym przyspieszenie się tylko, tylko różnią. Zobaczymy, od czego te znaki zależą. No i punkt czwarty. Ruch jednostajnie opóźniony w kierunku przeciwnym do osi X, czyli ciało się porusza przeciwnie do osi, wektor prędkości w lewą stronę, ruch jednostajnie, ruch prostoliniowy opóźniony, więc przyspieszenie jest przeciwne do prędkości w tym ruchu, bo, bo wektor zmiany prędkości jest przeciwny do prędkości w tym ruchu. Ciało najpierw jest z prawej strony, czyli jest współrzędna położenia początkowego X P, potem jest w, po lewej stronie na końcu, czyli to jest współrzędna X K i X P, X K jest mniejsze od X P o przebytą drogę. Wzór na drogę w ruchu jednostajnie opóźnionym to jest X P delta T minus A delta T kwadrat przez dwa, czy ten sam wzór co w punkcie trzecim, trzecim. No i zapisujemy wzór na współrzędną położenia końcowego. To jest X P minus S, X P pomniejszone o to S, W miejsce X P wstawiamy teraz ten wzór, więc zmieniamy znaki przed V P i zmieniamy znaki przed A, czyli tu będzie minus przed V P, a tu będzie plus, tak? Minus przed V P i plus przed, przed, przed A. I teraz jak przyjrzymy się tym czterem przypadkom, proszę zobaczyć, od czego te znaki zależą. W punkcie pierwszym wektor prędkości był zgodny z osią i przed prędkością w tym wzorze jest znak plus. Wektor przyspieszenia był też zgodny z osią i przed tym wyrazem zawierającym przyspieszenie też jest znak plus. Teraz sprawdzimy, czy podobna zależność jest w kolejnych przypadkach. W ruchu, w punkcie drugim wektor prędkości był przeciwny do osi x i widzimy, że przed, przed wyrażeniem, wyrażeniem z prędkością w tym wzorze o, jest minus. Wektor przyspieszenia też był przeciwny do osi x i też widzimy, że przed wyrażeniem zawierającym przyspieszenie jest też znak minus. No teraz zobaczymy, czy ta zależność jest bardziej tu ogólna. W trzecim przypadku wektor prędkości był zgodny z osią x i widzimy, że w tym końcowym wzorze przed prędkością, tym wyrażeniem zawierającym prędkość jest plus, zgodny i plus. Wektor przyspieszenia jest przeciwny do osi x i przed wyrażeniem zawierającym przyspieszenie jest znak minus. Znowu się zgadza. Teraz w czwarty przypadek. Wektor prędkości jest przeciwny do osi x i patrzymy, na w końcowym wzorze jest minus przed wyrażeniem, które zawiera tą prędkość i wektor przyspieszenia jest zgodny z osią x i przed wyrażeniem, które zawiera przyspieszenie, jest znak plus. Czyli widzimy, że, że mamy właśnie jedno równanie, jedno równanie, to właśnie ja tu zapiszę, X K równa się X P będzie plus minus V P delta T plus minus A delta T kwadrat przez dwa, tylko właśnie przed prędkością jest znak plus, jeżeli wektor prędkości jest zgodny z osią x, jest minus, jeżeli wektor prędkości jest przeciwny do osi x. I osobno to samo powiemy o wyrażeniu trzecim. Jeżeli wektor przyspieszenia jest zgodny z osią x, to w tym wyrażeniu jest plus, w tym przed trzecim wyrazem. A jak wektor przyspieszenia jest przeciwny do osi x, to ten tu jest znak minus. No i tu, tu przeczytam jeszcze to, co zapisałem, bo jak piszę kółę pazurem. Przed wyrażeniami zawierającymi prędkość początkową V P i przyspieszenie, przyspieszenie A, znak plus, jeżeli te wektory są zgodne z osią x, lub znak minus, jeżeli te wektory są przeciwne do osi x. I to do, dotyczy osobno wektorze, wektora prędkości i osobno wektora przyspieszenia. Teraz jak potrafimy narysować wektory przyspieszenia i prędkości i przyspieszenia, to właściwie mamy jedno równanie, tylko dobieramy tu, dobieramy tu właściwy znak. I teraz tu ja użyłem delta t, ale teraz kilka zadań rozwiążemy z rzutu, właśnie gdzie wykorzystamy to równanie ruchu do, do obliczania, do rozwiązania no, wcale nie takich prostych zadań.
Ale żeby uprościć sobie życie, zamiast delta t wstawimy t. Czyli jakbyśmy na przykład mierzyli czas stoperem, to, to delta t to jest T K minus T P, a jeżeli wtedy na stoperze byłoby na początku zero, czyli to wskazanie końcowe zegara, czy samo t, byłoby czasem trwania ruchu. Więc czasami sobie w zadaniach upraszczamy. Poprawnie jest, poprawny jest ten zapis delta t, szczególnie gdyby na przykład dwa ciała wyruszały o różnej godzinie, to, to trzeba by wstawić to, to w miejsce delta t T, T, T K minus T P, gdzie to T P byłoby dla dwóch przypadków różne. Ale na razie, na razie zakładamy, że, że jeżeli tam dwa ciała się będą poruszały, czy trzy, to że wyruszają o tym, tej samej, tym samym, w tym samym momencie na razie. Dlatego możemy w niektórych zadaniach uprościć sobie życie i zamiast delta T pisać T. I to tyle, jeżeli chodzi o wyprowadzenie tych wzorów. Jeszcze szybko tu pokażę nie, o wszystko. I to jest bardzo ważne narzędzie, które pozwala nam dość trudne zadania, szczególnie z rzutów, rozwiązywać, więc warto to znać. No dobrze. I zaczynamy. Teraz spróbujemy wykorzystać tą metodę. I zadanie pierwsze. Najpierw, najpierw będzie o rzucie, zadanie z rzutu pionowego, później z rzutu poziomego i na końcu z rzutu ukoś, ukośnego. Więc zadanie pierwsze. Z wysokości h równa się czterysta metrów rzucono, rzucono pionowo do dołu pierwszą kulkę z, z prędkością v jeden równa się dwadzieścia metrów na sekundę. Jednocześnie z ziemi rzucono do góry drugą kulkę z prędkością v dwa równa się osiemdziesiąt metrów na sekundę. Po jakim czasie i na jakiej wysokości kulki spotkają się? No i teraz rysujemy kulkę tą pierwszą na, na górze, kulkę na dole, różnica wysokości to jest h. No i żeby zastosować naszą metodę, musimy wzdłuż prostej, wzdłuż której poruszają się te kulki, z, z tą prostą skojarzyć jakąś oś. To nie musi być oś X. To oś może być różnie oznaczona. U nas no, oś wysokości najczęściej jest oznaczana symbolem H, więc my tą oś kierujemy do góry, ale moglibyśmy skierować ją do dołu. To jest, tylko w tym przypadku jest to no, korzystniejsze, ale właściwie bo, niezależnie od tego, czy skierują do dołu, czy do góry, wynik będzie, będzie ten sam. Znaczy tą oś kierujemy te, zgodnie z, z tym, jak nam jest po prostu wygodnie.
Ale nawet jeżeli się pomylimy, to i tak wyniki wychodzą te same. No i teraz, co my musimy znać? Musimy znać no, prędkość, ciało to pierwsze rzucono do dołu, czy wektor V jeden jest do dołu, ciało drugie rzucono z ziemi, załóżmy, że tu jest ziemia, do góry z prędkością V dwa. Czyli już wektory prędkości mamy, jeszcze potrzebujemy wektor przyspieszenia. Jeżeli ciało porusza, pomijamy opory ruchu, jeżeli ciało porusza się już, już po wyrzuceniu tylko pod wpływem siły grawitacji, nie ma innych sił, to przyspieszenie jest równe, równe przyspieszeniu ziemskiemu, czyli około, przyjmiemy, przyjmiemy około dziesięć metrów na sekundę do kwadratu dla uproszczenia obliczeń. To niezależnie, czy ciało rzucamy do dołu, czy do góry, to ponieważ jedyną siłą działającą jest siła grawitacji, czyli ta, przyspieszenie to jest zgodnie z